Polska w okresie transformacji konkurowała w szczególności dwoma kategoriami makroekonomicznymi: niskim kosztem pracy, a także bardzo niskim kosztem energii. Ten etap mamy już za sobą, on już bezpowrotnie minął. Obecnie głównym silnikiem polskiego wzrostu gospodarczego jest eksport, czyli efekt na wymianie handlowej. W tym względzie należy spojrzeć, gdzie Polska ma najlepsze i najbardziej korzystne salda związane właśnie z wymianą eksportową, a także co i w jaki sposób do Polski trafia, co Polska importuje. Otóż Francja pod tym względem dostarcza Polsce po pierwsze bardzo korzystne, dodatnie saldo na poziomie przeszło 8,5 miliarda euro w skali rocznej, tak zwanego dodatniego salda w wymianie eksportowej, w wymianie handlowej, w handlu zagranicznym, a z drugiej strony należy zwrócić uwagę, że to, co jest importem do Polski z Francji, są to głównie produkty albo to pewnego rodzaju sprzęt, te nowe technologie, które sprawiają, że Polska jest w stanie dzięki temu dalej unowocześniać swoje inne sektory, branże, przemysły. Z tego punktu widzenia zarówno saldo jest korzystne, jak i struktura. Francja jako kierunek handlu zagranicznego dla Polski jest szczególnie ważny. Po pierwsze, widzimy to na liczbach dynamiki eksportu, która w ostatnich latach jest najwyższa właśnie, jeżeli chodzi o kierunek francuski i właśnie rozwija się najbardziej. Druga kwestia jest związana z bardzo korzystnym saldem handlowym, które ma po prostu przełożenie na nasz wzrost gospodarczy. Obie te kategorie sprawiają, że Francja jest obecnie głównym partnerem Polski, jeżeli chodzi o właśnie kierunek eksportu.